Mimo niesprzyjającej pogody Enea Energetyczna Dycha zakończona sukcesem. Kiedy zostanie utwardzona ulica Pośrednia, mieszkańcy protestowali przed ratuszem. Ogólnopolski konkurs Systemy Suchej Zabudowy Radom dwa tysiące dwudziesty pierwszy w Zespole Szkół Budowlanych. To już ósma edycja Enea Energetycznej Dychy w Kozienicach. Te biegowe zawody od dawna przyciągały rzesze chętnych do udziału zawodników. Organizatorami tego wydarzenia była Enea Wytwarzanie i Stowarzyszenie Street Run Radom.
Główną ideą konkursu jest propagowanie zdrowego trybu życia przede wszystkim, ale też zabawa, z tą zabawą wiąże się też dużo innych atrakcji. Możemy tutaj oddać na przykład krew, możemy sobie obejrzeć na przykład samochody, które stoją za nami. Jest to event, który organizujemy rok do roku. Ta nasza dyszka energetyczna, którą organizujemy, zbiera coraz większą rzeszę zarówno pracowników, ale też mieszkańców gminy Kozienice.
O godzinie jedenastej z ulicy Jeziornej w Kozienicach wystartowało stu osiemdziesięciu biegaczy. Dystans to oczywiście dziesięć kilometrów. Meta znajdowała się na terenie ośrodka Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu.
W roku dwa tysiące dziewiętnastym to był rok, w którym ostatnio organizowaliśmy tą imprezę. No było zdecydowanie więcej zawodowców, mieliśmy tam zawodników również z Kenii, taką elitę kenijską. Natomiast ze względów pandemicznych i, i zmian po prostu, które e, dzieją się w związku z organizacją biegów, no w, w tym roku mieliśmy zdecydowanie większą ilość amatorów.
Pierwsze miejsce i nagrodę pieniężną w wysokości trzystu złotych w biegu na dziesięć kilometrów zajął Andrzej Starzyński z czasem trzydzieści dwie minuty i czternaście sekund. Drugie miejsce należało do Jarosława Kucharskiego z czasem trzydzieści trzy minuty osiemnaście sekund, a trzecie do Macieja Kwarta z czasem trzydzieści trzy dwadzieścia pięć. Otrzymali oni odpowiednio dwieście i sto złotych nagrody. W mistrzostwach Grupy Kapitałowej Enea zwyciężył Przemysław Nowak z czasem trzydzieści siedem minut pięćdziesiąt dwie sekundy i otrzymał nagrodę w wysokości trzystu złotych.
Powiem, że pomimo takiej e, ciężkiej pogody, że tak powiem, bo i deszczowo trochę, i wiatr był, e, to fajnie, że sporo kibiców jest, rodzinka też kibicowała, także fajna impreza.
Obszerną relację z tego wydarzenia będziecie mogli Państwo obejrzeć już niebawem na naszej antenie. W marcu dwa tysiące osiemnastego roku do uchwały Rady Miejskiej Miasta Radomia została wpisana ulica Pośrednia jako ulica do utwardzenia. Tak się jednak nie stało. W związku z tym mieszkańcy zebrali się przed ratuszem, by w tej sprawie zaprotestować.
Ulica Pośrednia jest to ulica łącząca ulicę Bulwarową z ulicą Czereśniową. Przy ulicy Pośredniej znajdują się bloki mieszkalne, domy jednorodzinne. W blokach tych znajduje się między innymi filia Miejskiej Biblioteki Publicznej, gabinet stomatologiczny, fizjoterapeutyczny.
Jedyna w okolicy apteka. Z ulicy tej korzystają nie tylko mieszkańcy osiedla Wośniki czy ulicy Pośredniej, ale też mieszkańcy tej części miasta. Natomiast ulica Pośrednia jest w fatalnym stanie. Jest to ulica gruntowa. Po roztopach czy też okresie zimowym jest tam po prostu tragedia. Mieszkańcy zmuszeni są parkować swoje samochody przy innych blokach, nieco dalej. Również problem występuje, jeżeli chodzi o pojazdy dostawcze, które z zaopatrzeniem podjeżdżają do tych wszystkich punktów handlowo-usługowych.
Jak twierdzi radny Marcin Kaca, radni zabezpieczyli w budżecie miasta środki na tę inwestycję, jednak prezydent miasta Radosław Witkowski do dziś jej nie zrealizował.
Roztopy, płynąca rzeka, cały czas błoto. Nie można normalnie dojść do zalewu tą drogą. Chciałem tylko podkreślić tutaj, że nie przyszliśmy tutaj uprawiać polityki, a podtrzymujemy zdana, zdanie pana Marcina Kacy. Chcemy godnie żyć i chcemy po prostu, żeby prezydent utwardził nam drogę.
Przy ulicy Pośredniej znajduje się między innymi gabinet stomatologiczny czy filia Miejskiej Biblioteki Publicznej.
Chodzę z wnuczkami co roku na zalew, nieraz się wywróciły, za przeproszeniem wywinęły orła. Pan prezydent chyba czeka, że będziemy wołać od niego odszkodowania, jak to po prostu coś się stanie naprawdę niebezpiecznego. Nie da się tamtędy kompletnie przejść. A już okres jesienno-zimowy, to tak jak powiedział nasz pan radny Marcin Kaca, jest po prostu w stanie opłakanym.
Jak twierdzą władze miasta, jest spora szansa, że ulica Pośrednia doczeka się remontu, jeśli tylko radni zapiszą odpowiednią kwotę na radomski program drogowy. Zmagania uczniów z całej Polski w konkursie Systemy Suchej Zabudowy Radom dwa tysiące dwudziesty pierwszy mogliśmy oglądać w minionym tygodniu w Zespole Szkół Budowlanych. Wzięło w nich udział siedmiu uczestników, a o ich wyborze zadecydowały kwalifikacje początkowe. Polegały one na montażu systemu suchej zabudowy, a następnie dokumentacji efektów poprzez zdjęcia i filmy.
Główną ideą systemów Suchej Zabudowy Radom dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest to, żeby był praktyczny konkurs i sprawdzał umiejętności, faktyczne umiejętności zawodowe naszych tutaj młodych uczestników. Tego rodzaju wydarzenie to pierwsze tego typu przedsięwzięcie. Jest organizowane na, w konwencji zawodów międzynarodowych WorldSkills i Euroskills. I ta forma, próbowaliśmy przenieść ich formę na nasz tutaj, na nasze podwórko.
Konkurs jest częścią projektu międzynarodowego Erasmus plus. Tytuł projektu to We're Skills. Projekt ten jest realizowany w partnerstwie międzynarodowym z Węgrami, Cyprem oraz z Polską, a jego głównym celem jest stworzenie modelu rekrutacji zawodników do praktycznych konkursów umiejętności zawodowych.
Uczniowie bardzo garną się do takich konkursów Mają świadomość swojej wartości, tego, czego nauczyli się w szkole, chcą rywalizować między sobą. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że wśród młodzieży panuje takie przekonanie, że warto się sprawdzać, warto być w gronie tych najlepszych, a tutaj mamy dziś młodzież najlepszą z całej Polski.
Konkursowe zadanie uczestników polegało na wykonaniu systemu suchej zabudowy na specjalnych stanowiskach pod okiem specjalistów. Przez dwa dni zmagań uczniowie mogli liczyć na wsparcie swoich nauczycieli, którzy przygotowali ich do tego konkursu.
Zarówno nasi uczniowie, którzy tutaj przyjechali, tak samo opiekunowie, zdobyliśmy nowe doświadczenie. Od wielu lat pracujemy w szkole, uczymy tego zawodu, ale tutaj jeszcze podpatrzyliśmy nowe rzeczy, nowe technologie, mieliśmy kontakt z ekspertem, który na bieżąco wyjaśniał sytuację, co mamy robić, jak się zachowywać. Zresztą dla uczniów to jest też nowość, praca w stresie, praca o dużym wysiłku fizycznym, zadanie naprawdę trudne. Myślę, że wszyscy uczniowie tutaj podołali temu zadaniu. Jednocześnie nabyli też wiele nowych umiejętności lub zmienili te, które mieli dotychczasowe.
Turniej był koordynowany przez Łukasiewicz Instytut Technologii Eksploatacji przy współpracy Konfederacji Budownictwa i Nieruchomości. Przedsięwzięcie zostało objęte honorowym patronatem prezydenta miasta Radomia.
My jako miasto bardzo prężnie i z sukcesami wspieramy rozwój szkolnictwa zawodowego. Przede wszystkim bardzo istotne jest dbanie o to, żeby udział uczniów, którzy uczęszczają do szkół technicznych, szkół zawodowych, był na stale zadowalającym poziomie, takim, który odpowiada na wyzwania dynamicznie zmieniającego się rynku pracy.
Zwycięstwo zdobył Paweł Fijałek z Radzynia Podlaskiego, drugie miejsce zajął Łukasz Mazurek z Piotrkowa Trybunalskiego, a na ostatnim miejscu podium stanął uczeń Zespołu Szkół Budowlanych w Radomiu Mikołaj Kaczmarek.
Leclerc.
Bonus E-Leclerc. Karta i aplikacja Bonus E-Leclerc. Wyjątkowe oferty, specjalne rabaty. Załóż kartę E-Leclerc i pobierz aplikację. Aktywuj kupony i kupuj taniej. Więcej korzyści już teraz z kartą i aplikacją E-Leclerc.
Wkręć się w kranówkę. Pij zdrową wodę prosto z kranu. Wodociągi miejskie w Radomiu.
W najbliższym czasie czekają nas wysokie temperatury. W środę na termometrach zobaczymy czternaście stopni Celsjusza i będzie to jedyny dzień, w którym na niebie będą przeważać chmury. Może również silniej powiać do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ciśnienie będzie wynosić tysiąc dwadzieścia cztery hektopaskale, a biometr będzie korzystny. W czwartek niebo już praktycznie bezchmurne. Na termometrach utrzyma się temperatura siedemnastu stopni. Wiatr zdecydowanie osłabnie, będzie wręcz nieodczuwalny. Na barometrach delikatny wzrost ciśnienia, które wyniesie tysiąc dwadzieścia pięć hektopaskali. Biometr pozostanie korzystny. W piątek ciąg dalszy pięknej pogody, bo w Radomiu do siedemnastu stopni. Dalej na niebie jedynie pojedyncze chmury. Ciśnienie delikatnie spadnie, w południe wyniesie tysiąc dwadzieścia jeden hektopaskali, biometr pozostanie korzystny.